Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Po raz kolejny witamy w tym niebieskim, na tych niebieskich, wygodnych fotelach i kanapach. Jesteśmy u księdza Jarosława Kwiatkowskiego, rektora Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Płocku, biblistę, wykładowcę w seminarium w Płocku i ojca duchownego, mojego ojca duchownego. Bardzo się cieszę. Idziemy takim trochę cyklem spowiedzi, <laughs> nie spowiedzi, tylko tematów właśnie w okolicy Miłosierdzia Bożego. To dlatego, że zaczęliśmy nasz nowy cykl Spragnieni Duchowości właśnie w święto Bożego Miłosierdzia. Mówiliśmy tydzień temu o spowiedzi jako takiej, o tym, jak się spowiadać, o tym, jakie są trudne, jakie są piękno. Mówiliśmy też o penitentach, jacy przychodzą. A dzisiaj chciałbym, żebyśmy trochę z drugiej strony spojrzeli, żebyśmy porozmawiali o spowiednikach. Zaczynamy od razu od grubego pytania. Spotkał ojciec złych spowiedników?
Czy mam to szczęście, że Pan Bóg bronił mnie zasadniczo w życiu i niewielu spotkałem ludzi, których mógłbym powiedzieć, że spotkałem złego człowieka, nie? Bo spowiednik to człowiek, nie? Dobry człowiek, umiejący słuchać, może bardziej niż mówić, będzie dobrym spowiednikiem. Także może powiem w ten sposób. Zdarzyło się raz czy drugi, że przyjęcie tego, co mówił spowiednik, nie było dla mnie łatwe, ale to nie znaczy, że to był zły spowiednik. Może raz czy drugi, powiem w ten sposób, odczułem, że człowiek, który jest po drugiej stronie kratki, chyba ma dzisiaj słabszy dzień <laughs> albo gdzieś się bardzo śpieszy.
Muszę wytłumaczyć, ojciec jest ekspertem w takim ładnym nazywaniu trudnych rzeczy.
To nie, to jest...
<laughs> Nie, ale to taka prawda. No zdecydowanie, tak myślę. Ja mam to szczęście też mieć raczej stałe osoby, u których się spowiadam, ale zdarzyło mi się pewna spowiedź, która była dla mnie bardzo trudna. Mogę ją tak mniej więcej przytoczyć. Chodziło w tej spowiedzi o to, że byłem dość niedawno u spowiedzi. I kiedy podszedłem do kraty konfesjonału, Zacząłem się spowiadać, powiedziałem o tym, że ta moja spowiedź ostatnia była tam tydzień temu i w tym momencie nie zdążyłem, powiedziałem chyba ze dwa grzechy i ten spowiednik się zirytował i po prostu powiedział coś takiego z takim trochę oburzeniem, że tydzień temu i znowu jestem u spowiedzi i tak mnie rozgrzeszył, nie słuchając mnie do końca. Czułem jakiś rodzaj odrzucenia, czułem jakiś rodzaj, nie Pana Boga, tego człowieka, ale tak sobie wyobraziłem w tym czasie, bo wtedy byłem wtedy klerykiem, ale wyobraziłem sobie wtedy, jeżeli przychodzi człowiek, który ma większą wrażliwość, mniejszą świadomość, dla którego też spowiedź może jest większym wyzwaniem, takim nawet takim ludzkim, psychicznym, może to zranić.
Jak najbardziej tak.
I jak sobie radzić z jakiegoś rodzaju zranieniami, które pochodzą z takiej ludzkiej strony konfesjonału?
Czy pierwsza rzecz, myślę, że pamiętać właśnie o tym, nie, że spowiednik też człowiek.
Mhm.
To jest ksiądz, to prawda, co nie czyni księdza od razu nad człowiekiem, wręcz przeciwnie. Może być 100 tysięcy powodów, dla których nawet normalnie uśmiechnięty i życzliwy człowiek no naprawdę będzie miał słabszy dzień, nie?
Mhm.
Bo nie ma ludzi, którzy zawsze są, ja przynajmniej nie znam, może gdzieś są tak szczęśliwi ludzie, którzy żyją cały czas na fali takiej wznoszącej, prawda, i pełny uśmiech i wszystko jest w porządku, nie? No, okej. Natomiast musimy się liczyć, podchodząc do konfesjonału, działa Pan Bóg, działa przez ludzi, a człowiek może być chwilami chropowaty, w tym sensie, że właśnie może mieć, może coś go, zaczynając od tego, że zwyczajnie mogą go boleć zęby, już tak nie chcę banalizować, nie? Ale może mieć zwyczajnie właśnie ten słabszy, fizycznie słabszy dzień, a kończąc na tym, no, że rzeczywiście no, cierpliwość może nie być jego najmocniejszą stroną.
Jasne.
Tak, różnie to wygląda. Dlatego może tutaj, jeśli ktoś doświadczył, bo tego dotyczyło pytanie, ja mam, proszę mnie sprowadzać
Są same mądre rzeczy, więc nie mam czego prostować i sprowadzać.
na ziemię, nie, że jeśli ktoś doświadczył jakiegoś trudnego potraktowania przez spowiednika, bo tutaj, no już mówiąc bardzo wprost, i mogą być, można się bardzo poranić przy konfesjonale.
Hmm.
Od tej ludzkiej strony można. To Każdy, kto doświadczył też to wie, nie? Myślę, że kluczem jest dać szansę, Panu Bogu dać szansę, nie? Spotkałeś, spotkałaś człowieka, który cię zranił, daj szansę następnemu. Po prostu. Daj szansę, żeby Pan Bóg zadziałał przez może innego człowieka. Jeśli jeden lekarz przepisuje na wszystko aspirynę i traktuje pacjentów na zasadzie następny proszę, następny proszę, okej, to nie znaczy, że nigdy w życiu nie pójdę do żadnego lekarza, bo chodzi o zdrowie.
Jasne.
Nie? Chodzi o coś więcej niż tylko relacje międzyludzkie. Tutaj musimy jakby oddzielić tą ludzką warstwę, zwłaszcza przy takich właśnie trudniejszych momentach. Trzeba ją nazwać po imieniu, że to było, no, nie było wolą Bożą, bo nie jest wolą Bożą spowiedzi dodatkowe zranienie człowieka. Pan Bóg nie chce, żebyś przy spowiedzi pokaleczyła się czy pokaleczył jeszcze mocniej. Pan Bóg chce ci plaster przykleić, a nie chce cię skaleczyć mocniej, nie?
No dobrze, to w takim razie, ojcze, w konkrecie takie pytanie, bo 10 lat temu stał się modne takie pojęcie churching i to dotyczyło wybierania sobie mszy świętych niedzielnych w ramach upodobań, czy jeżeli przełożylibyśmy to pojęcie na przestrzeń spowiedzi, czy uważa ojciec, że jeżeli potrzebuje Bożego Miłosierdzia, że potrzebuje iść do spowiedzi, czy powinienem być w mojej parafii, w moim kościele, gdzie jest czas na spowiedź, jest czas rekolekcji, czy jest czas niedzielnej mszy świętej, czy czegokolwiek, bo tutaj przynależę, czy ja mam prawo wybierać sobie spowiednika takiego, który mi odpowiada i do spowiedzi jeździć do kogoś, kto może jest gdzieś obok, ale kto przemawia do mojego serca?
No, wszystko zależy od możliwości, jakie mamy, po prostu i zwyczajnie, tak bym to ujął. Celem jest przecież no, zbawienie, jest pojednanie z Bogiem, jest odzyskanie, wejście znów, oddychanie życiem łaską święcającą, tak? Święci szukali spowiedników. Nawet jeśli gdzieś był spowiednik dany, to czasami no, szukali, jakby czy modlili się o spowiedników, którzy zrozumieją.
To jest ważne. Myślę, że o tym się chyba nie pamięta, tak jak my, księża, nie do końca mówimy za dużo o rachunku sumienia, jak to wcześniej mówiliśmy. Tak myślę, że może też za mało mówimy, a ze strony penitentów, ja sam teraz sobie tak na szybko myślę, że się modlić za spowiednika i modlić o spowiednika.
No właśnie.
Nie pomódl się o to, żeby ksiądz przed spowiedzią o światło Ducha Świętego dla księdza, który cię będzie spowiadał. Nie? To może zadziałać i myślę, że to często działa. Nie? Bo w ten sposób jest też duchowo, bo to nie jest tak, że w spowiedzi jest ten biedny, skruszony, prawda, i ktoś, kto jest tylko swoją małością i tam w trybunale siedzi, prawda, ten sędzia sprawiedliwy, wcielenie cnót wszelakich. Absolutnie. Po tej stronie kratki też siedzi grzesznik.
I też penitent, w sensie...
Też penitent. Też penitent, też spowiadający się człowiek. I to jest dwóch żebraków miłosierdzia, którzy spotykają się u źródła, nie? Nie, pomódl się za księdza, który cię będzie spowiadał, bo on jest twoim współbratem w słabości też, nie?
Tak.
On cię wtedy, może Pan Bóg da tą łaskę, nie? Bo tak jak łaską jest poznanie grzechów, jest też jakąś łaską wypowiedzenie i znalezienie też człowieka, który wypowie jakieś słowo, które też mówi, to tak jak na kazaniu, tak również w konfesjonale. Myślę, że wszyscy tego doświadczamy, że człowiek czasem powie coś, czego w ogóle nie planował powiedzieć, nie?
Tak. Właśnie ja chciałem też powiedzieć o tym, że żeby też nie szukać jakichś rodzajów cudowności, w sensie, że my tutaj siedząc w konfesjonale nagle jakieś światło na nas bije, które my czujemy <laughs> empirycznie. Nie, ale to się naprawdę zdarza nierzadko, że klęka ktoś i coś pcha człowieka w taką stronę, żeby na coś położyć akcent. A czasem ja nawet doświadczyłem tego i mówię to też z pewną, bo ja mam taką głębokie przekonanie, że to nie ode mnie. Czasem przychodzi takie, <laughs> bym powiedział, takie natchnienie surowości. Nie, to źle brzmi, ja sobie zdaję sprawę. To nie chodzi teraz o to, żeby krzyczeć na penitenta. W ogóle nie o to chodzi. Tylko czasem przychodzi ktoś, kogo trzeba przytulić, bo jest mu po prostu ciężko, a czasem przychodzi ktoś, kogo trzeba zmotywować. I o ile to nie jest moje rozeznanie, bo ja nie znam tych ludzi i ja nie wiem, co on ma w sercu, ale czasem tak jest, że przychodzi coś takiego i potem odchodzi ktoś od tego konfesjonału, a ja się sam zastanawiam, No, byłem dosyć konkretny. Nie jestem taki na co dzień. Dlaczego taki byłem?
Właśnie.
I
Nie, dobry spowiednik nie równa się dobry wujek.
no właśnie.
Nie? Dobry spowiednik równa się w miarę Boży człowiek. Nie? Czyli sam otwarty na działanie miłosierdzia Bożego. To nie jest tak, prawda, że zły spowiednik, no, prawda, no, nie dał mi ksiądz rozgrzeszenia, to przed komunią moich dzieci, co za jakiś twardy, bezduszny ksiądz. Nie, no ale no, żyję w związku niesakramentalnym, nie?
No.
I szukam spowiednika, który mi powie, no tak, no tak nie działa, nie?
Ja czasem używam takiego obrazu, że jakby dziecko było chore i trzeba było go zawieźć do szpitala, to wsadziłby pan go do samochodu, gdzie kierowca nie ma prawa jazdy. Ten dziecko trzeba go zawieźć do szpitala, nie? Ale trzeba poszukać kogoś, kto będzie potrafił je bezpiecznie tam zawieźć. Ojcze, ostatnie pytanie, taki kazus, taki bardzo konkretny.
Dobrze, postaram się. Nie wiem, czy będę umiał. <laughs>
Przychodzę na niedzielną mszę świętą. Chcę przyjąć Pana Jezusa, ale nie jestem w łasce uświęcającej. No nie wiem, coś się wydarzyło. Duża, poważna kłótnia w domu, moje jakieś zaniedbanie moich zobowiązań, 1000 rzeczy, które mogą nas gdzieś oddzielić od Pana Boga, moich złych decyzji. W konfesjonale siedzi ksiądz, z którym nie jest mi po drodze. No i mam trzy możliwości. Mimo wszystko idę do konfesjonału, do tego księdza, zaciskam zęby i gdzieś się otwieram serce. No zakładamy, że nie ma tej opcji, że jestem nieszczery na spowiedzi, bo to w ogóle byłoby wypaczenie. Druga opcja, nie przystępuję do spowiedzi i nie przystępuję do Komunii Świętej na tej Eucharystii. I trzecia opcja, przystępuję do Komunii Świętej, pomimo tego, że nie jestem w łasce uświęcającej, ale mam w planach, że za parę dni się wyspowiadam u jakiegoś innego księdza, którego lubię.
<laughs> Tak, <laughs> pewna kobieta była żoną 7 mężów, tak, <laughs> którego będzie żoną po zmartwychwstaniu.
Ale ja nie mam tak niecnych intencji zadając to pytanie, jak autorzy tego.
<laughs> Jest to tak,
<laughs> Ja wierzę w zmartwychwstanie Ojca, ja nie jestem saduceuszem, naprawdę.
tak. Jest to, bo tak każda z tych bramek, w cudzysłowie, w konkretnej sytuacji, no, może być w jakiś sposób, wszystko zależy od priorytetów, jakie mamy, prawda? Jeśli jakby priorytetem jest no, życie w łasce Bożej i gdzieś tam, gdzieś z tyłu głowy ten werset z księdza Twardowskiego, nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna, no to <clears throat>
Mhm.
A przede wszystkim, jeśli tęsknota za Panem Bogiem jest tak wielka, no to może nawet, jak to delikatnie powiedziałeś, jest mi nie po drodze z tym księdzem, to jednak jest ksiądz. W tym momencie Jezus działa przez niego. Nie miejmy też jakichś takich myśli, że nie wiem, ksiądz tam prowadzi w tym konfesjonale jakiś zeszycik, <laughs> którym i że wszystko zapamiętuje, prawda, a tamten od Kowalskich to czyta, od Wiśniewskich to, prawda, nie, i od razu zapamiętuje, zaszufladkuje.
No jest.
Najczęściej <clears throat> minutę później jest już, że tak powiem, nowy rozdział i nie patrzę na ludzi przez pryzmat ich słabości i grzechu, absolutnie nie.
Mhm.
Nie ma lęku, bo człowiek pamięta, że sam jest grzesznikiem, nie? To jest pierwsze. Także jeśli priorytetem jest życie w łasce Bożej i jest mi na tyle nie po drodze z tym księdzem, że jednak tutaj może mi być po drodze, to trzeba byłoby podejść do konfesjonału, po prostu się wyspowiadać, nie? Opcja numer 2, jeśli dobrze pamiętam, nie idę do spowiedzi, nie idę do komunii, tak?
Tak.
No, jest jakąś formą uczciwości wobec Pana Boga. No jest wtedy pytaniem o miłość bliźniego, <laughs> tak? I o właśnie o zdolność przejścia ponad tym uprzedzeniem, chociaż no, znając życie i znając różne sytuacje, no może być z kimś naprawdę mocno nie po drodze.
Mhm.
No to wtedy się powstrzymuje i od jednego, i od drugiego. Bo
A czy akceptowalna forma?
znaczy wtedy jest pytanie w ogóle o moją dyspozycję do spowiedzi, nie? Bo czy jestem gotowy, nawet jeśli mi bardzo nie po drodze z tym człowiekiem, czy jestem gotowy mu wybaczyć, nie? W tym momencie.
Mhm.
I zobaczyć w nim no, szafarza sakramentu w tym momencie. Biorą wtedy na pewno górę bardziej te ludzkie czynniki. Natomiast życie uczy, że no, potrafią wziąć górę czynniki ludzkie, tak? I tak po prostu czasem może być. Byłby problem, gdyby to rzeczywiście była ostatnia okazja do spowiedzi dla tego człowieka.
Jest.
A on o tym nie wie, nie? Ale tego nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, niezależnie od tego, jak ktoś się w danym momencie czuje. Naprawdę. I to I nie.
Myślę, że to też jest takie ignacjańskie też przeżyj jutrzejszy dzień, tak jakby był twoim ostatnim.
Ostatni.
Tak myślę o tej spowiedzi. Ja mam co najmniej kilka takich osób moich znajomych, z którymi mamy bardzo dobre relacje koleżeńskie, którzy mówią mi: Bogdan, ty mnie zobaczysz u kratek konfesjonałów u siebie tylko w niebezpieczeństwie śmierci. No właśnie, myślę, że często trzeba też na to by tak spojrzeć.
No tak. Czy to prawda, że bycie za bardzo po drodze <laughs> też może być czynnikiem krępującym z innych powodów?
No właśnie. Też nie pomaga. Tak, tak.
Oczywiście może być, że jakaś relacja bardzo przyjacielska nie może kogoś hamować, zwłaszcza, no nie wiem, kiedy już ktoś żyje w małżeństwie, mogą być jakieś sytuacje do wyznania, których no po prostu krępuje się ten człowiek wypowiedzieć i to jest bardziej niż zrozumiałe.
Jasne.
Nie, że taki opór będzie, nie? No to także, że wzbudzam, no jest to, Matka Kościół przewiduje tak, że akt żalu doskonałego, postanowienie przystąpienia do sakramentu pojednania przy najbliższej możliwej okazji.
Dobrze. A trzeci wariant? Tylko ja mam pewien problem z tym, mówiąc szczerze.
Nie?
Bo o ile jesteśmy, rozmawiałem 2 tygodnie temu z księdzem Jarkiem Tomaszewskim. Jeżeli jesteśmy w Peru, przyjeżdża siostra zakonna z komunią świętą do wioski i rzeczywiście nie ma kapłana, żebym się wyspowiadał.
Mhm.
I mój żal jest palący. Tak, korzystam z tego, że Pan Jezus jest i go przyjmuję. Ale w momencie, kiedy tutaj w konfesjonale jest ksiądz, który mi po prostu nie leży, kiedy jesteśmy w Polsce, gdzie tak naprawdę na co drugim skrzyżowaniu jest Kościół, to pytanie, czy to... Ja pytam, co ojciec uważa, bo ja sam nie mam gotowych odpowiedzi. Boję się, że to co ma ratować niektórym skórę, może być wykorzystywane potem dla wygody przez innych. Nie?
Czy sytuacja nadzwyczajna jest sytuacją nadzwyczajną? Ja to traktuję jako sytuację nadzwyczajną. To wzbudzenie aktu żalu doskonałego i obietnicę Bogu złożoną, że przy najbliższej okazji, bo mogłoby to być zbyt łatwym usprawiedliwieniem po prostu do niekorzystania ze spowiedzi.
To spowiedź.
Natomiast
Czym innym jest, kiedy człowiek przychodzi, opowiada na spowiedzi o konkretnej sytuacji, w której skorzystał z tej furtki, a czym innym jest, kiedy przychodzi człowiek, który mówi, że się nie spowiadał 2 lata, bo on żałował doskonale przez 2 lata, tak?
no zdecydowanie tak.
No właśnie.
Natomiast tu jest kwestia formacji sumienia właśnie. Znowu będę jak mantrę powtarzał naszego też mówienia ludziom o tym, przygotowywania do sakramentu pojednania, zaczynając od początków samych.
Natomiast myślę, że ktoś, kto doświadczył takiej wolności serca po spowiedzi, nie będzie się dobrowolnie od niej odcinał, tak? Bo wiadomo, że to Pan Bóg nas rozgrzesza. To Pan Bóg nas rozgrzesza. Ojciec Kowalczyk, jezuita, kiedyś, wprawdzie w trochę innym kontekście, bo chodziło bardziej o sprawę dyspozycji, ważności spowiedzi, prawda? Może spowiedź być, nawet sakramentalna spowiedź. My też może za mało sobie z tego zdajemy sprawę. Też może być nieważna.
No pewnie.
Ksiądz wypowie słowa, nakreśli znak krzyża, zastuka w konfesjonał, ale ty, człowieku, nie pojednałeś się z Bogiem, bo tu chodzi o pojednanie z Bogiem, czy o dyspozycję twojego serca, o skruchę, o postanowienie poprawy, o autentyczny żal za grzech, wreszcie o szczerość spowiedzi. Już nie będę mówił o sytuacjach, w których ludzie świadomie i dobrowolnie kłamią na spowiedzi, nie?
Kłamię. Ale właśnie to jest ta pułapka, w którą no, obawiam się, że wiele osób się łapie. Jak księdzu nie powiem o tym, to ja dostanę rozgrzeszenie.
To mnie rozgrzeszy.
Nie.
Tak, tak.
Ksiądz nad tobą wyciągnie rękę, powie formułę, ale rozgrzeszenia nie dostajesz, bo to zdecydowanie bardziej od penitenta zależy, czy dostaje rozgrzeszenie niż od...
No. Przez dużą analogię <laughs> badamy ważność małżeństwa, prawda, i stwierdzenie <laughs> przez dużo, nie badamy, nie trzeba procesu przed sądem biskupim, ale myślę, że gdzieś tam w głębi serca to każdy czuje,
Też o tym myślałem, tak? No właśnie.
że wypowiedział przed Panem Bogiem, wylał swoje serce i że pojednał się, pozwolił Panu Bogu pojednać się ze sobą, bo to jest jakby istota.
Mhm.
Nie? Tu może też ważne, żeby, bo czasami komuś się przypomina coś, że odkrył, nagle rozpoznał, że to był grzech, a tyle lat o tym nie mówił.
Ale po to jest też ta formuła więcej nie pamiętam.
No. Tak, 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 dokładnie.
Szczerze staję z tym, co mam dzisiaj, tak? Więc pięknie.
Dokładnie tak.
Lądujemy. Zobaczcie, kochani, wybrzmiało na tej rozmowie, że tak naprawdę to, czego się często boimy w spowiedzi, to jest kapłan.
A na tej rozmowie wybrzmiało, że tak naprawdę zdecydowanie najmniejszą, żeby nie powiedzieć marginalną rolę ten kapłan odgrywa. Większość zależy ode mnie, od penitenta i od mojej dyspozycji i od Boga, który jest miłością i który każdego z nas obdarza swoim miłosierdziem w taki nieograniczony sposób. Więc nie ma się czego bać, bo ani siebie, ani Boga myślę, że nie musimy, a ten kapłan nawet jakby chciał namieszać, to niewiele ma przestrzeni do tego. Bardzo Wam dziękujemy za to, że jesteście z nami. Zostawcie lajka dla ojca Jarka, jeżeli Wam się podobają.
Dla księdza Bogdana.
Im więcej będzie tych lajków pod odcinkami z ojcem Jarkiem, tym częściej będziemy go zapraszać. Więc koniecznie jak najwięcej <laughs> tych lajków.
Tyle razy to oglądałem, a pierwszy raz słyszę coś takiego na żywo. <laughs>
Więc liczymy na to. Zostawcie w komentarzach, jakie zagadnienia Was interesują. Zostawcie subskrypcję i zapraszamy już za tydzień, niedziela o godzinie 15, Spragnieni Duchowości, gdzie będzie ostatnia rozmowa z ojcem Jarkiem w tym cyklu spowiedniczym, a czeka nas rozmowa o takim temacie, którym nazywa się kierownictwo duchowe. Czy to jest kolejny poziom wtajemniczenia, czy po prostu jedna z praktyk, którą możemy wybrać, ale wcale nie musimy. Do zobaczenia.